Mimo słonecznej pogody jest tu tylko pięć stopni. Znajdujemy się na wysokości czterech tysięcy siedmiuset metrów nad poziomem morza. Jeszcze dzień wcześniej panowała tu burza śnieżna, dlatego organizatorzy odwołali szósty etap rajdu Dakar. W tej sytuacji konwój kilkuset maszyn wyruszył z argentyńskiej Fiambali do Copiapó w Chile, gdzie odbędzie się następny etap rajdu. Wśród nich jechał motocyklista Orlen Teamu Marek Dąbrowski, który musiał starannie przygotować się do jazdy w temperaturach od zera stopni Celsjusza na andyjskim Paso de San Francisco do trzydziestu stopni w Copiapó.
Różnicę temperatur rozwiązałem tak, że po prostu ubrałem się bardzo ciepło na samym dole od razu rano. Jechałem, wyjechałem na, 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 na górę, gdzie jest zimno. Nawet nie czułem, że się zmieniła temperatura. W tym roku byłem bardzo dobrze do tego przygotowany. Później zjechałem znowu y, tam z zera do plus trzydziestu i, i się dopiero rozebrałem.
Jednak przejechanie na sportowym motocyklu ponad sześciuset kilometrów i tak nie należało do łatwych.
Najbardziej boli tyłek, no bo mamy twarde sportowe siedzenia w tych motocyklach, ale to można, jeżeli mamy taki problem, to po prostu wstajemy i sobie stoimy na przykład przez sto kilometrów.
Szczęśliwie Marka Dąbrowskiego ominęła przypadłość, która na dużych wysokościach pozbawiła przytomności niektórych uczestników rajdu.
Niektórzy łapią rzeczywiście chorobę wysokościową, ale to nawet nie wiem, od czego to zależy. Ja po prostu jej nie mam i się czuję dobrze, czy wysoko, czy nisko.
Po przyjeździe do Copiapó zawodnicy odpoczywali przed kolejnym O S-em na wydmach, który może okazać się najcięższą próbą całego rajdu.
To jest Copiapó i tutaj, tutaj miałem swoje najcięższe chwile rajdowe, więc muszę pamiętać i spokojnie jechać.